Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dzisiaj będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło, przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył.
Moi drodzy, dzisiaj, w ostatni dzień roku, słyszymy fragment Ewangelii według świętego Jana. Tekst ten określamy w tradycji egzegetycznej mianem prologu. Pojęcie to zaczerpnięte jest z klasycznych greckich utworów dramatycznych, gdzie stanowi część otwierającą dzieło. Jest to swojego rodzaju przedmowa do reszty dzieła. Święty Jan rozpoczyna swoją Ewangelię od zdania: Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Odwieczne Słowo Ojca, Syn Boży, jest tym, który przyszedł, aby zaświadczyć o prawdzie. Tylko to Słowo jest w stanie to uczynić. To Słowo przychodzi dzisiaj do nas pod postacią zdań napisanych w Piśmie Świętym. Przychodzi też do nas pod postacią chleba, który daje życie, oraz przychodzi w posłudze kapłanów, którzy udzielają nam sakramentów świętych. Moi drodzy, Bóg objawia się człowiekowi, pozwala poznać, kim jest. Objawienie jest światłością, która świeci w ciemności. Niewidomy zupełnie nic nie widzi. Natomiast słabowidzący rozróżnia kształty lub barwne plamy, ale ma kłopot w dostrzeganiu szczegółów, które często mają istotne znaczenie. Osoby mające problem ze wzrokiem, żeby w pełni doświadczyć życia, potrzebują okularów, białej laski, pomocy osób widzących. Światłość i ciemność to również obraz rzeczywistości duchowej. Potrzebujemy światła Chrystusa w ciemności grzechu. Tą światłością jest modlitwa, czytanie Pisma Świętego oraz sakramenty święte. Tą światłością jest uczestnictwo we mszy świętej oraz nabożeństwach. Kto nie oddziela światła od ciemności, czyli dobra od zła, ten traci życie wieczne, ponieważ działa wbrew Bogu Stwórcy, który zaczął stworzenie świata od oddzielenia tych dwóch rzeczy. Jeżeli chcemy żyć pełnią życia, powinniśmy mieć jasność co do dobra i zła. Powinniśmy zaufać Bogu, który stał się człowiekiem i zamieszkał wśród nas, aby stworzyć nas do nowego, pełnego życia. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was na następną środę. Do usłyszenia. Szczęść Boże!